Możemy w różny sposób wydawać dźwięki. Służą nam od początku naszego istnienia.
Szła dziewczyna z kazania.
Chciałbym zaprosić bardziej do świata dźwięków, do świata, jak powstają te instrumenty, jak mogły wyglądać dźwięki w dawnych czasach. I to jest właśnie moja pasja. Tym żyję. Często możemy się zastanawiać, jak powstały instrumenty czy narzędzia dźwiękowe, do czego służyły, po co człowiekowi tak naprawdę dźwięk i jak go wydobywa, w jaki sposób, przy pomocy jakich narzędzi, czy też jakich instrumentów muzycznych. Myślę, że narzędzia dźwiękowe powstawały w różnych okolicznościach i w różnych potrzebach sytuacji. Pierwsze dźwięki człowiek wydawał bez użycia dodatkowych narzędzi. Mógł to zrobić w różnoraki sposób. Poprzez wydobycie dźwięku aparatem mowy mógł gwizdać, mógł krzyczeć. Można było też klaskać na przykład. Można było uderzać rękoma w poszczególne części ciała. Dźwięk, myślę, że towarzyszył człowiekowi od zawsze. Powstawały też aż do tego momentu, kiedy zdecydował o tym, że potrzebuje jeszcze do wydobycia dźwięku innych narzędzi, innych przedmiotów i powstawały w różnych okolicznościach, w różnych sytuacjach. Na przykład jedne z pierwszych takich, powiedzmy, narzędzi dźwiękowych, które mogły służyć na przykład do odstraszania, były jakieś kawałki, powiedzmy, drewna, tak, gdzie później można było ich użyć również do wybijania rytmu, o czym powiem w następnym, w kolejnym odcinku. Także mogły to by być różnego rodzaju fragmenty drewniane wyżłobione w środku i poprzez uderzenie też wydawały różne dźwięki. Mogły to być inne fragmenty drewniane, bardziej lite.
które mogły posłużyć do wydawania dźwięków. Oczywiście pierwsze co, człowiek się posługiwał tym, co jest blisko, co jest pod ręką, co można zdobyć w każdej chwili. I takim jednym z takich narzędzi do wydobywania dźwięku może być taka pospolita trawka, którą w różny sposób można wydobywać dźwięki. Można też naśladować dźwięki ptaków, czy też innych zwierząt tutaj przy pomocy różnego rodzaju narzędzi. Na przykład taka trawka. I każdy może sobie taką trawkę zerwać i popróbować. Trzymamy ją tutaj w taki sposób, lekko naciągamy i staramy się wdmuchiwać powietrze. Taki bardzo prosty sposób dla każdego do wydobycia dźwięku. Spróbuję jeszcze innego sposobu na wydobycie dźwięku. Troszeczkę inaczej ustawię tą trawkę i zobaczę, jak ona tutaj nam zafunkcjonuje. Takie oczywiście można było też wydawać bardzo głośny krzyk, bardzo głośno różnego rodzaju dźwięki po to, żeby chociażby na przykład kogoś wystraszyć, albo w momencie zmierzenia się, powiedzmy, z obcym plemieniem, w tym wypadku ukazać agresję, zmotywować się również. Często był używany krzyk oraz uderzanie przedmiotami, przedmiot o przedmiot, przedmiot o tarczę w taki sposób, żeby narobić bardzo dużo hałasu po to, żeby frakcja przeciwna mogła się bardzo, bardzo srogo wystraszyć, a także do tego, żeby zmotywować się i z pełną odwagą ruszyć na przeciwnika. Jeżeli chodzi o muzykę, to trudno powiedzieć, od jakiego czasu człowiek używał dźwięków jako muzyki, czyli już uszeregowanych, następujących po sobie i często też powtarzających się. Jest to trudne do wytłumaczenia. Natomiast jeżeli chodzi o narzędzia dźwiękowe, to takim najstarszym, który jest znaleziony na terenie Polski, to jest z górnego paleolitu, to jest gwizdek z wierzchowia, z fragmentu kości renifera. I to w tym momencie jest najstarszy znaleziony na terenie Polski narzędzie dźwiękowe wydające powtarzalny tutaj dźwięk. Czy było używane dokładnie do tego? No, trudno powiedzieć w tym momencie, czy tak naprawdę było. Przyjmuje się, że jest to gwizdek, a sięga właśnie około 30, ponad 30-33 tysięcy lat przed naszą erą. Następnymi instrumentami czy narzędziami dźwiękowymi, czyli takimi przedmiotami, którymi można wydawać dźwięk, a niekoniecznie melodię, aczkolwiek już tutaj mam takie, którymi już tą melodię czasami można wygrać, czasami można zmieniać dźwięk. Jest to taki pierwszy, lepszy, powiedzmy, gwizdek, tutaj w tym wypadku drewniany, którym już można wygrywać pierwsze melodie. Czy inny gwizdek bardziej sygnalizacyjny, może po to, aby dać jakikolwiek sygnał komuś, aby posłać jakąś wiadomość. Oczywiście były różne kształty, oczywiście także różny materiał. Tutaj jeszcze taki drewniany, którym już można naśladować różnego rodzaju ptaki na przykład. Ale gwizdki nie tylko były drewniane, były również z innych materiałów, takie jak na przykład z poroża. Tutaj akurat jest rekonstrukcja gwizdka z Wolina. Ona jest datowana około na wczesne średniowiecze. Także z innego rodzaju poroża też można, czy z rogu, tutaj z końcówki też można wykonać taki gwizdek.
Były też oczywiście później ceramiczne gwizdki, jak na przykład taki tutaj, później z nawierconymi otworami. Jednak najwięcej takich gwizdków, czy też fragmentów z otworami było jednak z kości znalezionych przez epokę, przez neolit, epokę brązu, epokę żelaza i też wpływy rzymskie i dalej aż do współczesności te gwizdki różnego rodzaju czy piszczałki nam towarzyszą do dziś. Chciałem jeszcze pokazać, że nie tylko była jedna funkcja, jeżeli chodzi właśnie o narzędzia dźwiękowe. Można czasami znaleźć, powiedzmy, taki przedmiot, który tak nie tylko służy nam do jedzenia, ale także można wydawać na nim dźwięki. Były też różnego rodzaju inne materiały, które były dostępne wokoło. Tutaj w tym wypadku jest to trzcina. Jest to fragment trzciny, który jest w odpowiedni sposób zacięty, tworząc tutaj taki języczek, który jeżeli zaślepimy z jednej strony i wtłoczymy w niego powietrze, ma taki bardzo charakterystyczny dźwięk. Jednym z takich też bardzo prostych instrumentów pierwotnych jest coś takiego jak drumla. Na początku zapewne były z materiału drewnianego, natomiast najczęściej teraz spotykane te, które jeszcze pozyskujemy poprzez badania archeologiczne, to już najczęściej one są metalowe. Czyli można powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju pręcik w różnych kształtach z wysuniętymi ramionami, który między ramionami znajduje się taki języczek, który wprawiamy w drganie i przykładając tutaj do ust zwiększamy w tym wypadku siłę głosu i możemy też ją modulować. Pokażę, jak taka drumla brzmi bez przykładania do zębów.
I na różnych terenach były różne kształty, różne wielkości. Ta na przykład pochodzi z terenów Węgier. A tutaj jeszcze jedną pokażę, która pochodzi z Azji. Także więc dźwięki były wydawane w różnych sytuacjach, w różnych okolicznościach. Służyły nam do odstraszania zwierzyny, do wabienia, także do porozumiewania się wzajemnie, także do uświetniania danej chwili, także do wyrażania również i siły, ukazania siły. I myślę, że w tych właśnie sytuacjach i okolicznościach tworzyła się pramuzyka. O, ta róża będzie dobra. Dobrze. Na początku rosło drzewo, później zostało ścięte, później przycięte, wysezonowane oczywiście przez czas stosowny. Później oczywiście rozmiar w zależności od tego, jaki instrument chcemy uzyskać. Później przecięte, być może czasami robione z tego konkretne deski o konkretnej grubości, szerokości, o konkretnych wymiarach. Bywa też tak, że przy rekonstrukcjach na samym początku, przy rozdzielaniu właśnie, przy pozyskiwaniu odpowiedniego kawałka drewna, to też To drewno nie tylko przecinam, ale i łupię po to, żeby było zgodnie ze słojami, żeby ono się w odpowiedni sposób odłupało i żeby nie naruszać struktury. Natomiast jeżeli już mamy, powiedzmy, taką, nie wiem, albo grubszą deskę, albo grubszy fragment, wtedy w tym momencie nanosimy szablon, rysunek na fragment drewniany. No i później już zaczynamy obróbkę zewnętrzną. Na początku obróbka zewnętrzna, zgrubna, w tym wypadku tutaj ten instrument, który będzie w przyszłości, na razie kawałek drewna, będzie w przyszłości instrument smyczkowy, rebek. Na początku staram się obrobić go zewnętrznie, różnymi narzędziami można to robić. Można to robić taką siekierką, tak, i wtedy w taki sposób ją wyoblić, tak? I tutaj, tak? I oczywiście trzeba dany kawałek obracać z jedną, z drugą stronę, aby był zgodnie ze słojami go obracać, tak? Więc jeżeli już mamy, powiedzmy, ten owal w miarę przygotowany, to już wtedy obrabiamy go coraz bardziej dokładnie. I tutaj właśnie takie narzędzie jak ośnik, powiedzmy ostrze, tak, żelazne i oprawa tutaj drewniana, mocowanie, po to, żeby tutaj jeszcze dokładniej, powiedzmy, to wszystko obrobić. Wtedy na takim można sobie usiąść, podeprzeć, tak, w odpowiedni sposób, czy w taki, czy w taki, w zależności jak nam pasuje. Właśnie po to są tego typu tutaj urządzenia. I można tutaj już w tym momencie takim ośnikiem, strugiem sobie pracować, nadając coraz bardziej dokładny kształt. Oczywiście w odpowiednim czasie, momencie. I tak jak to widać, narzędzia tutaj muszą być bardzo ostre, bo wtedy akurat mamy większe możliwości do pracy, mniejsze możliwości do skaleczenia. I są różne rodzaje ośników, strugów, tak? Bo są też ośniki bez oprawy drewnianej, tylko same, można powiedzieć, rączki. Natomiast one bardziej mi akurat służą do okorywywania i do takich bardziej, można powiedzieć, wstępnych prac.
Do wygładzenia mogą służyć różne rzeczy. Może służyć kawałek szkła na przykład, jakieś bardzo ostre narzędzie, na przykład w postaci takiego noża. Tak? I wtedy w ten sposób można sobie tutaj popracować, aby było jak najbardziej tutaj gładkie. Robię to wszystko metodami dawnymi, natomiast nie tylko takimi metodami. Jeżeli ktoś zamawia instrument, który potrzebuje, żeby kupić go taniej, to wtedy używam różnego rodzaju narzędzi mechanicznych i powiedzmy takich, które współcześnie możemy kupić, które stanowczo skracają czas, tak? Zamiast ręczną piłą powiedzmy tutaj no, ciąć, to w tym momencie można to zrobić mechanicznie, jest dużo szybciej, oszczędność czasu i jak najbardziej tutaj też w taki sposób pracuję. Natomiast co się okazuje, że w taki sposób pracuję bardzo, bardzo rzadko. W większości jednak tutaj pracuję ręcznie. Tak jak tutaj było widać też przy tych ośnikach, jeszcze raz pokażę, to są kute przez kowala. Więc tak samo jak tutaj ten nóż, tutaj akurat cykliny te akurat są kupione w sklepie, natomiast większość tych narzędzi, które są tu, których używam, są tutaj wykute przez kowala, najczęściej właśnie wzorowane na znaleziskach. No i oczywiście też często wagą, kształtem również są jak gdyby dostosowane do mojej siły, do ręki, do tego, co robię, do potrzeby sytuacji. Wtedy, kiedy staramy się już wydobyć tutaj drewno ze środka, tworząc pudło rezonansowe, to w przypadku instrumentów dawnych oczywiście bardzo, bardzo trzeba zwrócić uwagę na to, żeby oczywiście nie pojechać za daleko, tak? I w tym momencie nie przedobrzyć, nie wyjść powiedzmy za linię i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że tu w tym momencie już się nie wymieni danego elementu, już raczej się tego nie klei, tylko jeżeli jest instrument z jednego kawałka drewna, a się go zepsuje, to po prostu cała praca jest na marne i trzeba zacząć tak naprawdę od nowa, między innymi dlatego te instrumenty są droższe.